Trzy, cztery.
<laughs> Dobra, dobra.
Hello. Dobra, zobaczymy teraz.
Dobra, to mam coś, mam coś. Dobra, masz już?
O, ja też. Tak. Trzy, cztery.
Dobra, trzy, cztery. No nie!
Okej. Dobra, ale możemy... Ja już w sumie mam pomysł.
Ja też mam pomysł, ja też mam pomysł.
Dobra. Trzy, cztery.
No nie.
No, nie o to chodziło, ale dobra.
Dobra, nie mogę.
Poczekaj.
Podobieństwo, czekaj.
Hmm, teraz tak myślę. Dobra, spróbuję coś takiego.
Podobieństwo. Dobra, dobra. Gotowy?
Albo nie, poczekaj. Dobra, niech będzie. Trzy, cztery. Ajajaj. Dobra, czekaj.
<laughs> Nie, dobra. No, dobra, mam, mam, mam. Dobra, gotowy?
O, dobra, też już mam, też już mam. Poczekaj.
Gotowy?
No, no, no. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. O nie!
Kurde! <laughs> Dobra.
Dobra, to czekaj.
Poczekaj.
Teraz mam.
Proszę, chłopie.
Idę w twoją stronę. Dobra.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Dobra, jest.